Witajcie. Opa. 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 Robimy sobie zimne odpalenie. Stoi jakieś dwa i pół tygodnia, trzy. Teraz mamy jakieś minus pięć, sześć. Zobaczymy, co na to akumulatory w ogóle powiedzą. Hmm. Żeby się ktoś pytał, jak poli V osiem, to ciśnienie tam łapie, łapie. O, troszkę sobie tak przykopco, ale wiadomo, to już też nie jest nowe. Ale poli bez problemu. No. Także zaraz pójdziemy zobaczyć, jak zapoliną góra. Na górze jest silnik Mercedesa O M trzy pięć dwa bez turbo. Konstrukcja silnika jeszcze pamiętam lata sześćdziesiąte, ale tam już będzie trzeba kable na pewno podpiąć, bo wiem, że akumulatory pewnie siadły. Także zaraz będzie druga część tego filmika. O, już widzimy, o, w miarę przestał dymić. Już, już się powoli wszystko wraca do normy. Zaczyna powietrze pompować. No, niech se chodzi. No. Także tak, zaraz będzie druga część.